No, który to? A jak ten, no, no zresztą wiesz, zobaczysz sobie.
I tu się tak nazywa, a ta manetka.
No. No.
No na razie właśnie chcę zapewnić małego, to no, on bardzo lubi szybko jeździć. To na takim daleko nie szybko nie pojedzie.
Nie, to, nie, naprawdę to, to zapierdziela naprawdę, nie?
Tak? No to żeby sobie pan jakby wyobrazić, jakby większy dorwał. On lubi szybko, szybko jeździć. Skubaniec ma takie coś w sobie.
Mączki kręci.
Ma takie coś w sobie, że...
Czyli tam stopę trzeba mieć postawioną, tak na tym, to jest takie zabezpieczenie.
Tak, tak, to jest takie bezpieczeństwo, że musi być sztywno, musi być sztywno. Murarki nie robiłem, ale tu troszkę w polu robiłem sam. Wszystko to było.
Jak widać, kładzik się zmieścił do auta. Teraz jest brudny, to jest elektryczny, więc nie można go myć. Przepłuczemy go ściereczką, bo trochę brudny. Pewnie mówicie ten, że no szkoda, że elektryczny. Od razu koła, koła są. No ale tak, taki na początek to jest dobry. Jest bardzo szybki, jak widzieliście na filmie. Jeszcze nagram go rano, bo teraz jest ciemno.
Jak to chycić, żeby to dobrze chycić.
Ja siedzę na kładziku. Tutaj się jest kluczyk. Się zapala, ale tu jest taka blokada, trzeba to nacisnąć i wtedy manetkę dopiero. To jest taka blokada. Wszystko tutaj, tutaj się zmienia. To jest neutral, można zmienić na do przodu, do tyłu. To są światła, ale światła są spalone, to wymienimy. Szmatką go przytrzymy, bo nie wolno go żadnym kercherem myć, żeby się woda nie dostała, bo wszystko jest na wierzchu. I tak to wygląda. Jest już gotowy do jazdy. Dolisia.
Patrz, Michelin, dwa tych Michelin.